W moim rodzinnym domu nie pielęgnowano pamięci o pierwszych zębach czy pierwszych słowach. Ale powiem wam, jakie pierwsze słowo przysporzyło mi kłopotów. Tym bardziej, że było to słowo cycek. Kiedy je usłyszałem po raz pierwszy, niezwykle mi się spodobało, choć nie miałem pojęcia, co ono znaczy. Miałem wtedy trzy lata, a może nawet mniej, i biegałem wokół stołu, wołając cycek, cycek. Moja cioteczna siostra, starsza ode mnie ze dwadzieścia lat, zwróciła mi uwagę, że to jest brzydkie słowo i żebym go nie wykrzykiwał tak głośno przynajmniej. Zapytałem więc, co mógłbym wykrzykiwać, biegnąc wokół stołu, zamiast tego cycka nieszczęsnego. Ładne słowo, usłyszałem. Jakie na przykład? Kartofelek, różyczka. Więc biegałem i wołałem jak głupi, kartofelek, różyczka, co sensu nie miało żadnego. Tak, bo ten cycek jakoś się tłumaczył, a kartofelek z różyczką wcale. Ale już wtedy, jak widzicie, byłem podatny na wpływy. Więc kiedy usłyszałem, że kartofelek i różyczka to są ładne słowa, entuzjastycznie je wykrzykiwałem. Pierwszym słowem, które samodzielnie przeczytałem, było chyba blok. Zobaczyłem takie duże bloki z białymi arkuszami papieru, tylko że leżały do góry nogami. Ku powszechnemu zdumieniu nie tylko odczytałem, co tam było napisane, ale jeszcze bezbłędnie. Nie jako kolb, tylko blok właśnie. Tak jakbym w swojej głowie stanął na głowie. Ale czy rzeczywiście było to pierwsze słowo, jakie przeczytałem? Nie wiem. Wiem za to, jak działa pamięć. Dlatego powiem wam, że to wszystko jest bardzo umowne. My się umawiamy, co jest naszym pierwszym słowem, pierwszym wspomnieniem. I potem już nawet w to wierzymy.